Sportowej Soboty jest mistrz świata w lotach Peter Prevc. Peter, you were always happy with second and third place on the big events.
Peter, zawsze okazywałeś ogromną radość z drugich i trzecich miejsc na wielkich imprezach. Jak to porównasz, gdy masz złoto?
What does mean for you the gold medal?
Yeah, this gold medal means really a lot. It's the first gold title for me, and looks like Kulm is a special place for me.
Ten złoty medal znaczy dla mnie wiele. Wreszcie zdobyłem upragniony tytuł. Wygląda na to, że Kulm już na zawsze stanie się wyjątkowym dla mnie miejscem.
I got my first World Cup victory here, and now my first championship title, so I'm just happy and really excited about today's competition.
Tu wygrałem moje pierwsze pucharowe zawody, a teraz pierwsze Mistrzostwo Świata. Jestem szczęśliwy, jeszcze bardzo podekscytowany konkursem.
Wszyscy trenerzy i rywale zachwycali się twoimi lotami, ale szczególnie tym ostatnim lądowaniem na 244.
Every coaches and your opponent said that your third jump was absolutely unbelievable. How do you feel with your legs?
metrze.
And tell me about the slide.
Nie bolą cię nogi, spadłeś z dużej wysokości.
Yes, my <laughs> legs are okay for now, but yesterday I feel a little pain in my knees and ankles, but I think it was because of the weather.
Teraz z moimi nogami jest już wszystko w porządku, ale wczoraj czułem spory ból w kolanach i kostkach, ale to może z powodu zmiany pogody. Ale dziś zadziałała adrenalina.
But with adrenaline, a human body can sustain a lot of pressure and absorb a lot of energy.
Wtedy organizm jest w stanie dużo więcej wytrzymać, poradzić sobie z presją i wydobyć dodatkową energię.
And the last question, tomorrow Slovenia and Norway.
Jutro konkurs drużynowy, prawie wszyscy, w tym Niemcy i Austriacy, wskazują Słowenię i Norwegię jako głównych faworytów.
For Austrian and German are absolutely favorites for the gold.
Też tak myślisz, że stać was tu na złoto?
Are you agree with that?
I have to say that we were a lot of times the favorite for gold or a medal, but we never make it with the team yet since
Byliśmy wielokrotnie faworytami do złota czy innego medalu, nic nie wychodziło.
last championship or Olympic Games.
Jesteśmy zgraną drużyną, która skakała na igrzyskach, mistrzostwach świata.
But so we will see what will tomorrow happen.
Mamy doświadczenie. Zobaczymy, jak będzie.
It's a new day, and I know that we will do my best, and then we will see.
Na pewno damy z siebie wszystko i okaże się, na ile to wystarczy.